Z ostatniej chwili! Hot Wheels City nareszcie bez slajmu i gigantycznych potworów biegających po ulicach. Ale to chyba nie do końca news. O! O! A nasi ulubieńcy Chase i Elliot realizują dziś dostawy burgerów z rajdowej burgerowni. To także nie jest jakąś wielką rewelacją, ale najważniejsze, że w mieście nie ma slajmu ani potworów.
I dla ciebie burger, a to dla was burger. I jeszcze jeden burger, a oto twój burger. To już trzysta siedemdziesiąt. No to jedziemy po rekord.
Ha! trzysta sześćdziesiąt dziewięć! Zaraz cię dogonię, stary!
Będziesz się musiał mocno postarać. To się nie liczyło.
Sam bym zjadł burgera. Uwielbiam pikle.
Nie moja bajka. Ja za to lubię dużo sera. O-o.
Oto nowiny z ostatniej chwili. To, co mówiłam o potworach i slajmie, nieaktualne.
Chłopcy, lepiej bądźcie ostrożni. Kod zgłoszenia to sokół wleciał w cokół.
Szeryfie, chyba wiem, co się stało z gołębiem.
Pikle.
Nie, to musi być coś poważniejszego niż zwykłe zatrucie.
Na tyłach burgerowni widziałem beczki ze slime'em.
Eee.
Draven musiał je tam zostawić po swoim ostatnim ataku. Slime musiał się dostać przez pikle do burgerów, które dzisiaj rozwoziliśmy po mieście. I gołąb na pewno go zjadł.
Chwila, moment. To wy rozwozicie? Uhu, dobrze wiedzieć. Ale muszę was przeprosić. Mam do pogadania z takim jednym ptaszkiem.
Trzeba natychmiast odzyskać burgery, zanim ktoś jeszcze je zje.
Pikle.
Szeryf ma duże kłopoty. No i my też, ale chyba wiem, kto pomoże.
Pikle.
Wow! Queen, jak ty to robisz?
Przez rozgałęzienie na linii czasoprzestrzeni.
O, no tak. Totalna prościzna. Tak pytam dla Eliota.
Pikle.
To co się dzieje?
To. Przydałaby się teraz mądra i pragmatyczna astroinżynierka.
Najpierw musimy złapać gołębia. A ja wiem, jak to zrobić.
Czekaj, jak się nazywa to dziwne coś na twoim dachu?
Wielowymiarowy mutanto ptasi reduktor rozmiarów.
Jak? Czy możesz raz jeszcze powtórzyć?
Ptasi pomniejszacz.
No i to rozumiem. Brzmi świetnie.
Wywabcie gołębia na otwartą przestrzeń, a ja będę działać.
Tak jest, kierowniczko. Hej, ptasiu muszczku! Zapraszam na porcję pysznego slajmu!
Musicie go zabrać z dala od budynków.
Znam jego ulubione miejsce. Całymi dniami potrafi tam siedzieć. O tak, ty wielki latający szczurku! Pomnik! Siedź sobie spokojnie.
Małe jest piękne.
No ale co zrobimy z tym całym slajmem?
Pikle.
I z Elliotem.
Jest tylko jedna osoba, która nam pomoże. Ktoś, kto o slajmie wie dosłownie wszystko.
Wow! Nie, ty chyba sobie żartujesz.